Chciałbym, abyście potraktowali to jako misję swego rodzaju, jako młodzi ludzie, żeby to była dla was misja poznawcza, żebyście się zapoznali, jak funkcjonuje życie publiczne, jak funkcjonuje sprawowanie mandatu radnego, ponieważ to wy kiedyś zajmiecie nasze miejsca.
Nie będę powtarzała to, co był uprzejmy pan starosta powiedzieć, ale gratuluję wam odwagi, bo trzeba dużej odwagi stanąć do wyborów. Trzeba się poddać weryfikacji w dzisiejszej dobie internetu, różnych dziwnych zwyczajów. Na pewno jest to duża odwaga. Gratuluję wam tych wyborów i jednocześnie życzę, żebyście mieli siłę, wytrwałość do pracy.
Liczba radnych Młodzieżowej Rady Powiatu Olkuskiego obecnych na sesji czternaście. Minimalna liczba głosów do dokonania wyboru wynosi osiem. Liczba radnych Młodzieżowej Rady Powiatu Olkuskiego, których, którym wydano karty do głosowania czternaście. Liczba kart wyjętych z urny czternaście. Różnica ilości kart wyjętych z urny i liczby osób, których wydano karty do głosowania przypuszczalnie wynika z powodu zero. Liczba głosów nieważnych zero. Liczba głosów ważnych oddanych za wyborem Przemysław Nocoń wynosi jedenaście. Za wyborem Mateusz Zajega wynosi trzy. Młodzieżowej Rady Powiatu Olkuskiego obecnych na sesji czternaście. Minimalna liczba głosów do dokonania wyboru wynosi osiem. Liczba głosów ważnie oddanych za wyborem Michał Maślanka wynosi cztery. Za wyborem Mateusz Chmielewski wynosi cztery. Za wyborem Dawid Klich wynosi dwa. Za wyborem Wojciech Piłka wynosi dwa. I za wyborem Kamila Krzykawska wynosi dwa. Nie doszło do wyboru kandydata. Młodzieżowej Rady Powiatu Olkuskiego obecnych na sesji czternaście. Minimalna liczba głosów do dokonania wyboru wynosi osiem. Liczba radnych Młodzieżowej Rady Powiatu Olkuskiego, którym wydano karty do głosowania czternaście. Liczba głosów ważnie oddanych za wyborem Mateusz Chmielewski wynosi dziewięć. Za wyborem Michał Maślanka wynosi pięć. Za wyborem Dawid Klich wynosi zero.
Głos przewodniczącej Komisji Rewizyjnej, Komisji Skrutacyjnej.
Liczba radnych Młodzieżowej Rady Powiatu obecnych na sesji jest trzynaście osób i minimalną liczbą głosu, jaką, jaka musiała być przekazana na wybranie sekretarza, musiało to być siedem głosów. Zostało oddanych trzynaście głosów, wszystkie ważne. I teraz tak.
Kamila Krzykawska uzyska-, uzyskała osiem głosów, Aneta Batko cztery głosy i jeden głos wstrzymujący.
Wobec powyższego
Wobec powyższego sekretarzem zostaje Kamila Krzykawska.
Tego obecnych na sesji trzynaście. Minimalna liczba głosów do dokonania wyboru wynosi siedem. Liczba głosów ważnie oddanych za wyborem e, Bianka Duda wynosi dziesięć. Za wyborem Wojciech Piłka wynosi pięć. Za wyborem Michał Maślanka wynosi cztery. Za wyborem Mateusz Zaga...
Zajega.
Zajega wynosi trzy. Za wyborem Anna Stach wynosi trzy.
Czyli, czyli Szanowni Państwo, wybraliśmy na razie jednego z członków prezydium, panią Biankę, którą zapraszamy do prezydium.
Jesteśmy już po wyborach najważniejszych organów Rady Młodzieżowej Powiatu. Mnie bardzo podobały się te wybory. W ogóle wszyscy członkowie nowej Rady, nowej Rady Powiatu wydają mi się też bardzo właściwymi osobami na właściwym stanowisku i jestem dobrej, dobrej myśli co do naszej dalszej pracy ku zmianie naszego powiatu, całego, nie tylko Olkusza, na lepsze i usprawnieniu wszystkich procesów, a przede wszystkim ułatwianiu młodzieży fajnej zabawy <laughs> i życia w naszym powiecie.
Łatwo też zauważyć, że e, radni młodzieżowi naszego powiatu są to osoby bardzo ambitne, e, co można było stwierdzić po e, wyborach e, tutaj do prezydium. E, Mam nadzieję, że właśnie takie osoby nie pozwolą na to, żeby Młodzieżowa Rada Powiata, Powiatu była martwym organem. Wszystko wskazuje na to, że dyskusje będą sumienne i nasza praca również.